Dziś jestem porwana, słuchajcie, jak gwiazda do czarnej fury. Podjechała czarna furka i mnie zabiera gdzieś. Dzień dobry.
Dobry, witam.
I teraz szybki powrót do domu i zbieram się dalej. I przygotowania do wieczora zaczynamy. No dumna jestem bardzo, bo zobaczcie, jaki piękny mi wyszedł z obu stron. E, naprawdę zachwycam się <laughs> swoimi umiejętnościami. Dziewczyny mi już wyszykowały, słuchajcie, na wieczór. Uwielbiam po prostu ich pędzel, e, ich estetykę, ich wyczucie. E, tutaj wszystko gra, naprawdę polecam z całego serca. I tu, słuchajcie, mamy już Pałac Kultury, Złote Tarasy, a dziewczyny były, są, no tutaj bliziutko bardzo. Jak Ci się żona podoba?
Piękna, jak zawsze.
Dzięki. Wracam do domu i nie ma kota. Nie ma kota, Boże, to jest najsłodszy kot na świecie. Niunia, czy wszystko dobrze u Ciebie? Hej. Cześć. Boli Cię coś? Chora jesteś czy co? Kiedy wyszykowałaś się na piątkowe y, popołudnie i musisz przygotować naleśniki dla dzieci, żeby miały co z nianią jeść. I smażysz je w tym upale, słuchajcie, w tym makijażu. Czuję, że się rozpuszczam. Co tam?